W Kościerzynie odbyły się obchody dziewięćdziesiątej piątej rocznicy wkroczenia wojsk polskich na ziemię kościerską. Była uroczysta msza święta, wręczenie okolicznościowych odznaczeń i wspólny przemarsz Kompanii Honorowej Wojska Polskiego oraz Szwadronu Kawalerii imienia drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich ze Starogardu Gdańskiego. Podobne uroczystości w ubiegłym tygodniu odbyły się w kilku miastach Pomorza.
trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska Frontu Pomorskiego dowodzonego przez generała Józefa Hallera wkroczyły do Kościerzyny. Dziś, podobnie jak dziewięćdziesiąt pięć lat temu, w mieście pojawili się szwoleżerowie.
To pokazywanie historii nie tylko poprzez wiedzę, którą zdobywamy w książkach na lekcjach historii, ale również bierzemy w tym czynny udział. Widzimy, jak wyglądała polska konnica, jak wyglądała polska jazda.
Starogardzkim szwoleżerom towarzyszyła także kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego i przedstawiciele Związku Piłsudczyków. Mieszkańcom Kościerzyny taki sposób obcowania z historią bardzo się podoba.
Wszystko się tutaj podoba, i wojsko, i konie.
No fajnie, bo okazyjnie widać realnie, jak to mniej więcej było, nie?
Rolę patriotyzmu w codziennym życiu podkreślał nowy burmistrz Kościerzyny Michał Majewski.
Nie możemy zapomnieć o historii, nie możemy zapomnieć, że ludzie przez długie lata czekali, żeby odzyskać wolność, żeby móc się cieszyć tym, co mamy teraz.
Podobne uroczystości odbywały się w minionym tygodniu między innymi w Starogardzie, Pelplinie i Tczewie, gdzie połączone były z obchodami Dnia Miasta.